Chciałbym jeszcze złożyć świadectwo pracy na wagonach. Razem z jakby świadectwo, jak to przebiegało, ze świadectwem modlitwy zgody oraz dwoma, uzdrowień, dwoma świadectwami uzdrowień w trakcie powiązane z tą pracą. To tak, ja zajmowałem się w ogóle freelancingiem, biznes, strony internetowe. Tak sobie myślałem, że potrzebuję czegoś bardziej na, czegoś bardziej pewnego, bo ogólnie jak się robi biznes, to zatory płatnicze są częstą rzeczą i chciałem mieć po prostu jakieś źródło dochodu stabilniejsze. I spytałem Mateusza właśnie, czy mogę zobaczyć tam, spróbować na wagonach. Od kogoś na poprzedniej konferencji usłyszałem takie słowo, żebym się nie ograniczał. Chyba od Gosi Glock. I właśnie tak sobie myślałem, co ja, czemu się tylko ograniczam, te, tak, że tylko robię te strony internetowe, może się otworzę na coś jeszcze. Jakby miałem taką opór, niechęć, bo myślałem sobie, że to będzie jakaś ciężka praca fizyczna, że szkoda mi czasu, żeby tak po prostu na tym etapie iść normalnie do pracy i myślałem po prostu, że no wystarczy mi ten biznes i że tym się zajmę, a jednak potrzebowałem jeszcze chwilę czegoś stabilniejszego. No i poszedłem na wagony, okazało się, że to była pierwsza praca, jakby na, taka praca, którą, która najbardziej mi się spodobała. Nie lubiłem w ogóle pracy na etat. To była pierwsza taka praca, która naprawdę mi się spodobała. No i dogadaliśmy się z Mateuszem, że będziemy się, że pomodliliśmy się w modlitwie zgody, ponieważ on chciał mieć tej pracy mniej, żeby mieć czas na inne rzeczy, a ja potrzebowałem nie cały etat, tylko na, na przykład z dwa dni w tygodniu, żeby mieć jakieś po prostu, tyle mi wystarczyło. I modliliśmy się w modlitwie zgody i właśnie to działa już, bo od kwietnia jestem w tej pracy, to już chyba z trzy miesiące. I tak dalej w związku z tą pracą były takie, była taka sytuacja, że na początku, jak pracowałem, jeszcze nie umiałem pracować, nie umiałem techniki prawidłowej, bo to wagony towarowe, czyszczenie wagonów towarowych, taką szczotą, przepychanie, różne tam kamienie, żwiry, inne po wagonie, to wychodzi po dwadzieścia pięć tysięcy kroków dziennie. To ja to zrobiłem ze złą techniką i sobie uszkodziłem w ogóle przedramię, że po jednym dniu wagonów ja w ogóle nie mogłem zgiąć ręki w nadgarstku i bolało mnie Tutaj. Bardzo mocno. To w ogóle uniemożliwiało mi pracę. I to ja się od razu pomodliłem o uzdrowienie, ale to okazało się, że nie tak sobie myślałem, że to nastąpi od razu i w ogóle wszystko przejdzie. Tylko podczas pracy ja na następny dzień i jeszcze później, z jeden albo dwa dni pracy normalnie przepracowałem, czując cały czas ból tej ręki oraz jeszcze w kościele później normalnie odkurzałem, czując ból tej ręki. Miałem wrażenie, jakby miało mi wyłamać kość w przedramieniu. Ale wytrwałem właśnie z tym bólem, bo uznałem, że nie będę akceptował w ogóle czegoś, co nie jest zgodne z prawdą w swoim życiu. Zdecydowałem, że w ogóle będę konsekwentny i zdeterminowany w tym, żeby być posłuszny Bożej prawdzie. I przeszło po tym, po tamtej niedzieli.
Amen.
Zregenerowało się następne dni wagonów, już pracowałem bez bólu. A teraz najświeższa modlitwa, jakby skutek modlitwy uzdrowienia. W czwartek, jak pracowałem na wagonach, miałem pięćdziesiąt pięć wagonów do posprzątania. To było gdzieś około dziesięć godzin pracy. I jak zrobiłem trzydzieści wagonów, czy trzydzieści pięć, zostało mi jeszcze może z dwadzieścia. To zeskakując z jednego wagonu gdzieś z wysokości półtora czy dwa metry, bo ja robię te różne, na różne sposoby sobie urozmaicam, przeskakuję z jednego na drugi wagon, wchodzę różnymi wejściami, różny sposób tam zamiatam, czasem sobie utrudniam, ułatwiam. No teraz po prostu zeskakiwałem sobie z wagonu i okazało się, że zeskoczyłem na kostkę, także był krzywy teren, taki z... Tak. No i skoczyłem prosto o tak na nogę z ogromną siłą. Ja trzy razy w życiu miałem skręconą kostkę, ale ból przy tym był w ogóle totalnie nieporównywalny do tego, co doświadczyłem wcześniej. I kiedy tak skoczyłem na tą kostkę, to miałem taki od razu pierwsza myśl, że nie mogę mieć w ogóle pomyśleć, ani wypowiedzieć ani jednego słowa, które by było, które świadczyłoby o tym, że sobie coś zrobiłem.
Dokładnie.
Bo to by było przynajmniej skręcenie drugiego lub trzeciego stopnia ze złamaniem, a teraz wagony są chwilowo moim głównym źródłem dochodu. I tak naprawdę by mnie to wyeliminowało na dwa miesiące i nie ma żadnego ubezpieczenia, nic, więc ja nie miałbym po prostu innego wyjścia.
I ja po prostu nawet nie powiedziałem, że słów jakichś, że uzdrawiam coś tam, kostkę czy coś, tylko położyłem sobie ręce na tej kostce, stałem tak po prostu, położyłem sobie, o nie, bo to była lewa noga, położyłem sobie ręce na kostce, modliłem się na językach i później ja w ogóle poszedłem dalej pracować jakby nigdy nic. Cztery godziny mi zostało pracy z tym. Cztery godziny, żeby wszystkie wagony tam doczyścić. I ja zdecydowałem, że ja nie będę nikogo brał na zastępstwo, nie będę dzwonił, że się cokolwiek stało, nie, nie powiem nikomu nic do tego momentu, aż będę mógł normalnie chodzić, biegać bez bólu. No i wtedy popracowałem sobie, może minęły z dwie godziny i się okazało, że przez przypadek znowu wdepnąłem, o tak, tylko już nie było to zeskoczenie z wagonu, tylko po prostu przypadkowo wdepnąłem w taki sposób znowu krzywo na tą nogę i znowu poczułem ten ból bardzo mocno. Ja się trochę tak przez łzy wtedy śmiałem. Znowu sobie na tej kostce położyłem rękę, modlę się na językach jakiś czas. Okej, here we go again. <laughs> Ja to zrobię do końca. No jeszcze specjalnie sobie w trakcie ostatnich dwóch godzin zeskakiwałem z wagonów na obie nogi i tak pracowałem, jakby nic się nie stało. Właśnie specjalnie sobie jeszcze utrudniałem i na przykład sobie zamówiłem gdzieś tam jedzonko, żeby sobie dziesięć minut dojść i wrócić, żeby sobie troszeczkę zaległości na wagonach zrobić i żeby musieć to nadrobić jeszcze szybciej. Dobra, skończyłem tą pracę na wagonach, było tam pełno bólu, bardzo dużo bólu. Usiadłem na chwilę, zamówiłem sobie Uberka, poczekałem pięć minut, okazuje się, że jak już ja nie mogę wchodzić, <laughs> wstaję, nie mogę chodzić. Do Uberka doszedłem w taki sposób. A i pan w Uberze mnie pyta, co tam, jakiś problem z nogą? Ja nie, nie, nic, wszystko dobrze, w ogóle to po prostu ciężki dzień w pracy. Potem jeszcze po drodze do domu jakiś ludzie mnie na ulicy zaczepiali, że co się stało, czy jakoś pomóc mogą. Nikomu nic nie powiedziałem. Później następnego dnia, bo to się ledwo dowlokłem do domu, następnego dnia się obudziłem rano. Kostka bolała, mega opuchnięta. Nie mogłem w ogóle ruszyć stopą w żaden sposób. Teraz już normalnie mogę. I to było w, w piątek. I znowu położyłem rękę na kostkę, modliłem się na językach, skupiałem się właśnie tylko na tym punkcie, tylko na tej kostce przez kilkanaście minut. Później w ciągu dnia czułem, że coraz bardziej mogę nią ruszać. Specjalnie wychodziłem na jak najwięcej spacerów, żeby jak najwięcej chodzić. No i tak zacząłem ledwo, na, najpierw było tak, że musiałem się o tak jakoś chodzić.
A później to było powoli takie dreptanie, później coraz szybciej, coraz szybciej, a na koniec dnia już mogłem normalnie biegać, wchodzić po schodach i skakać. Więc bądź zawsze wytrwały i konsekwentny.
Amen. Amen.
I nie odpuszczaj, za nic nie odpuszczaj, bez względu na ból.
Amen.
Bo uzdrowienie zawsze musi się zrealizować, tak samo z każdą prawdą Bożą.